Witam was w kolejnym odcinku z Rodzinki Robinsonów i ostatnio wujek Arek powiedział nam, byśmy pozbyli się tych oto tutaj kosmitów, tylko nie bardzo mamy jak się ich pozbyć, zostaliśmy wysłani po rękawicę energetyczną i tutaj proszę bardzo ją mamy. Czyli będzie to nasza nowa broń. Broń, gadżet, jak zwał, tak zwał, co nie? I przy okazji od razu gra wyrzuca nas na tak zwaną energopiłkę. Energopiłka, zaraz wam pokażę, na czym polega, ja przełączę te tutoriale. Come on, come on. Tak, ja o wszystkim pamiętam, spokojnie. I gramy. Dobra, no to na czym to polega? Widzicie, mamy tam takie tarcze jakby. Oj. Mamy tam takie tarcze, są niebieskie i czerwone. Czerwone są nasze, niebieskie są przeciwnika. Tu mamy takie po bokach areny, mamy przyciski, od których raz na jakiś czas może nam się odbić strzał. Znaczy nasz strzał i co? I polega gierka na tym, żeby rozwalić wszystkie te tarcze, czy jak się to nazywa, przeciwnika, a potem strzelić w jego bramkę. Oczywiście przegrywamy na takiej samej zasadzie. To jest opcjonalna minigierka, w którą można sobie grać do woli i odblokowywać nowe postaci, znaczy nowych przeciwników i nowe mapy, ale nie jest dla mnie na tyle interesująca i to jest też fajne że ze strony gry, że gra nie każe nam grać więcej niż jednego meczu, bo widzicie, jeden mecz rozegraliśmy i już gra nam, jakby to można powiedzieć, dała spokój. Ale okej, to jest w taki sposób pozbywamy się tych kosmitów. Zaraz. O Boże, to będzie trudniejsze niż mi się wydaje. Dobrze, w każdym razie o, troszeczkę bliżej by wystarczyło podejść. Strzelamy tą energorękawicą, czy jak to się nazywało, Charge Glove, pamiętam po angielsku, bo ja większość mojego życia przegrałem w tę grę po angielsku. No i wtedy zbieramy te trzy małe ufolutki i tyle tak naprawdę. Musimy cały dom chyba wyczyścić, albo bez jednego dosłownie. Znaczy cały dom bez jednego ufolutka, tak mi się kurde zdawało. Zaraz zobaczymy. No, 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 no. Proszę pana. Ale widzicie, nawet kiedy już mamy te rękawice, to i tak zwiewają jak szalone przed nami, więc no. Anyways, zadanie zostało wykonane. Otrzymaliśmy przedmiot. Jaki przedmiot? A to nie wiem.
I dobra, i musimy teraz wrócić do Artka. Na szczęście nie musimy drugi raz przechodzić tej minigierki z ostatniego odcinka z tą piłką, tylko mamy tutaj fast travel, możemy polecieć na podwórko. A gdy dodamy do tego szybkie ładowanie z dysku SSD, to po prostu coś pięknego.
Dostawa na czas. Wytropiłeś wszystkie.
Dziadek powiedział, że wiesz, kto zmienił kod do garażu.
Przepraszam, ale chyba w tym czasie byłem poza domem i dostarczałem pizzę. Może spytasz cioci Misi. Pewnie jest w pokoju z pociągami.
A, znowu odsyłani, tak? Ciocia Misia. Pokój pociągów. Widzicie, do pokoju pociągów możemy dostać się ogólnie tylko z poziomu tej rury.
Cześć, ciociu Misiu! Czy zmieniłaś kod do drzwi garażu?
Musisz mi pomóc. Mam katastrofę z rozkładami.
W czym problem?
Mój pociąg zabawka nie ma już paliwa, a przełącznik stacji ładującej znów się zaciął. Czy możesz mi pomóc?
Zaraz naprawię.
Ale z nas delivery boy, a raczej gościu od naprawiania wszystkiego i pomagania, nie? <laughs> Ale typowe. W każdym razie tutaj mamy kolejną mechanikę, czyli jeżeli wciśniemy, nie wiem jaki to był przycisk na konsoli, ja sobie na padzie select ustawiłem, to mamy, widzicie, teraz nam się podświetliły te bronie w prawym górnym rogu, mamy specjalny, możemy użyć je w specjalny sposób, patrzcie. W przypadku rękawicy możemy zaznaczyć kilka celów i trafić w nie jednocześnie. I w ten sposób powinniśmy poradzić sobie z tą minigierką. Znaczy z tą minigierką, z tym zadaniem, co nie? Zapomniałem, jak się to nazywa. No to do rozwalania też ma takie coś. Taki specjalny tryb, tylko że wtedy strzelamy strzałem, który ma o wiele większy zasięg. No, więc to by było, jak o to chodzi, na tyle. No fajna sprawa moim zdaniem, fajna sprawa. Zawsze doceniam, kiedy, wiecie, gierka próbuje wprowadzać coś nowego, świeżego, no nie, wiecie o co chodzi.
Dziękuję bardzo, Albercie. Teraz wszystko może wrócić na właściwy tor.
To świetnie. Czy nie wiesz, może kto zmienił kod dostępu do garażu?
Może spytasz wujka Gastona. Znajdziesz go przy armatach.
Czemu mnie to nie dziwi? Ale jako że tu jesteśmy, to jeszcze odhaczmy sobie jedną rzecz, bo dokładnie nie zdawało mi się. Mamy tu skrzynkę, nie wiem czy coś otrzymano figurkę, więc nic jakoś bardzo znaczącego, ale i tak warto było się wybrać, zobaczyć, nie?
Bo ja najprawdopodobniej zbiorę każdą skrzynkę w tej grze, <laughs> ponieważ tak jak mówiłem, że nie będę robił 100%, no to no wiecie, będę i tak pewnie zbierał prawie wszystko po drodze, bo ja już tak odruchowo robię. Znaczy w sumie jakbym grał odruchową, to bym wszystko skanował po kolei.
Muszę wejść do pokoju armat. Możesz mi pomóc?
Rety, będziesz potrzebował wydłu klucza. Zaczekaj, już wiem. Możesz zbudować coś takiego, korzystając z rozmontowni. Tu masz plan.
Laszlo, to wymaga stopu szkieletowego?
To właśnie nazywamy rzadkim komponentem. Czasami, żeby coś skonstruować, potrzebujesz rzadkich komponentów.
No ale skąd wezmę ten stop?
Odkładałem właśnie farbę do magazynu, kiedy zobaczyłem tam nową skrzynię. Może jest w niej stop szkieletowy?
No to znowu idziemy do magazynu. I właśnie. Jak o to chodzi? No to widzieliście przed chwilą, że ja sobie poszedłem od razu do Laszlo. Nie mówiąc wam nic. No to też zrobiłem odruchowo. No, zapomniałem wam powiedzieć, że do wujka Gastona do pokoju armat nie dostaniemy się. Znaczy zaraz, teraz to pytanie, czy się w ogóle do tej skrzyni dostaniemy. A, nie. Czyli trzeba w tamtędy. Okej. No ale do wujka Gastona na razie się nie dostaniemy niestety. Bo potrzebujemy... No come on. Czekajcie, pójdę chyba tędy. To tutaj widzicie, no tak zna tę grę na pamięć. Tak zna Seba tę grę na pamięć. Bo potrzebujemy właśnie takiego specjalnego klucza. Zresztą to od razu chyba w zadaniach było. Porozmawiaj z kuzynem. Tak, klucza do pokoju armat, więc to od razu też w zadaniu było. Ale tak, no i jeszcze też co wam chciałem pokazać, widzicie, mamy plan, wydłuklucz i mamy właśnie te tam w takich miejscach są napisane specjalne przedmioty, tak jak to Laszlo powiedział, nie, że czasami trzeba specjalne przedmioty, by coś skonstruować. Z tymi specjalnymi przedmiotami to jest tak, że one zawsze są związane z fabułą, więc spoko. Ten wiatrak mnie zdmuchnie właśnie. Spodziewałem się tego, za bardzo zraszowałem, jak zwykle. Ale widzicie, przynajmniej nikt mnie nie podmienił. To jestem dalej ja, raszujący Seba. Przechodzący wszystko za szybko, za szybko i przejeżdżający się na tym praktycznie cały czas. <laughs> To jestem właśnie ja. Okej. Czyli mamy przedmiot, zadanie wykonane. Możemy stąd spadać tak naprawdę. Nie wiem, czy stąd sobie zeskoczymy, bo mi się nie chce koło tych wiatraków przechodzić. Dobra, da radę zeskoczyć. Przedmiotów, znaczy komponentów mamy wszystkich na maksa, więc o to też się nie trzeba martwić. Możemy już na spokojnie sobie wracać.
Dobrze. I tutaj jeszcze się pojawiła skrzynka, to może sobie ją weźmiemy przy okazji. Jako że mamy tak blisko. O. Halo? Okej. Coś mi się nie chciał Albert odczepić. A tu figurka. Kurde, no wykrakałem. No cóż. No cóż. No dobra, no to wracamy w takim razie do laboratorium. Skonstruujemy to. Zobaczymy, ile jeszcze kręcenia przed nami po całym domu. <laughs> Po tym wszystkim. Wydłuklucz, tak. Pięknie. Zobaczmy, czy tu mamy coś ciekawego. Nie, tylko jakieś hełmy, koszulka z pizzą, więc nic ciekawego tam nie ma. Pomimo, że jakieś plany odblokowaliśmy. No dobra, no to w takim razie czas lecieć do pokoju z armatami. Żeby tam się dostać, najlepiej pójdźmy sobie szybką podróżą do jadalni. Jadalnię przy okazji porozwalamy po drodze. <laughs> I widzicie, tu mamy pokój muzyczny, tu mieliśmy pokój, który był zamknięty, czyli właśnie pokój armat. Się nieźle Gaston zabarykadował, nie? Kurde, jakiś klucz trzeba było robić specjalny.
Jak widzę, Albercie, przeznaczenie znów zetknęło nas ze sobą.
Dość gadania. Wiem, że to ty zmieniłeś kod na drzwiach garażu.
Masz rację, chłopcze, ale jeśli chcesz zobaczyć wnętrze garażu, będziesz musiał podjąć armatnie wyzwanie.
Twe słowa mi nie straszne, wuju.
Dobrze, czas zatem na drugie śniadanie.
I teraz dosłownie będzie tor przeszkód, który też trochę działa jak tutorial. O, widzicie, jeżeli mamy zablokowany celownik, możemy robić takie szybkie uniki. To jest naprawdę spoko, jest mega wygodne, jak chodzi o unikanie. Za to też muszę, tutaj też muszę za to dać pochwałę twórcom.
Nieźle, nie doceniłem twych umiejętności unikania. Zaprawdę, ty i Klops stanowicie jedność.
Dzięki. Chyba. To jaki jest kod do garażu?
Hasło to banan, ale nie myśl sobie, że następnym razem będzie równie łatwo. Mam zamiar przejść na kule serowo-czosnkowe.
I widzicie, tyle zachodu dla hasło banan. <laughs> No dobra, I guess. To idziemy w takim razie do garażu w końcu.
A!
Albert, chyba zapomniałeś o wyniesieniu śmieci, kochanie.
Śmieci. Dzięki.
Kamera!
Pamiętaj o zamknięciu drzwi, bo alarm może się nie włączyć.
Tak, mamo! O nie! Karl! Ktoś kradnie wehikuł czasu!
Niech zgadnę, nieostrożny nastolatek, który nigdy nie słucha swojego mądrego przyjaciela, robota.
Nie ja, Karl! Jakiś gość w meloniku! A, świetnie. Na pewno mnie za to obwinią.
Zostawiłeś otwarte drzwi do garażu, prawda?
Następne pytanie.
Będziemy musieli powiedzieć tacie.
Karl, jaka jest pierwsza zasada w takiej sytuacji?
Zamykać drzwi garażu?
Cios poniżej pasa. Tylko bez paniki. No. Musimy odebrać prawej ręce wehikuł czasu.
Dobra, ty nie żyjesz, a ja zostałem dezaktywowany. Fajnie było!
Muszę ruszyć za nim w prototypie wehikułu czasu, ale będziemy musieli przeniknąć do sejfu w laboratorium czasu.
Zamierzasz włamać się do laboratorium twojego ojca?
Tak. Jaka jest najkrótsza droga na podziemny poziom 3?
Chwileczkę. Podziemny poziom 3. Dobra, musisz pojechać ekspresem o 4:15. Przebiec w chomiczej kuli aż do trzeciej hali. Przeskoczyć przez wiatrak śmierci. Skręcić w prawo. Zaraz, czekaj! W lewo! Jesteś pewny, że nie chcesz powiedzieć ojcu?
Na pewno.
Dobrze, teraz musisz jeszcze minąć robostrażnika, ale tym nie powinieneś się martwić.
Miło, przybij piątkę.
Tak, chyba właśnie o to chodzi. Oj, zaczekaj chwilę.
I mamy pierwszy pełnoprawny poziom po troszeczkę długim tutorialu. Nareszcie idziemy do piwnicy Robinsonów. A i by the way, nie wytłumaczyłem wam, co to jest. To jest stacja ładująca, stacja... Jak to się nazywało? Czekajcie. <laughs> Samopomoc, o. Jest to stacja, która odnawia nam energię i życie. Przypominam, energia, czyli zużywa się, kiedy używamy naszych broni, co nie? Jeżeli używamy w sposób specjalny, czyli właśnie to, co wam pokazywałem w tym pokoju pociągów, no to zużywa się podwójnie. Znaczy podwójnie, nie wiem czy podwójnie, ale szybciej na pewno. I jako że uderzyliśmy w przełącznik, to proszę bardzo, piwnica otwiera się przed nami.
I poziom naprawdę świetny, ze świetnym soundtrackiem, świetnym level designem. Bardzo lubię ten poziom, naprawdę. Czekajcie, tu sobie jeszcze odhaczymy sekret, bo tutaj są właśnie sekrety. O, znaczy sekret. Tu jest sekret, a tu jest drugi, ale nie wiem, czy poza komponentami coś dostaniemy tak naprawdę. Bo komponenty to na razie nic nam nie dadzą, bo jak widzicie mamy maksymalną ilość tych komponentów. O, otrzymano rysunek. Dobra, czyli useless, ale pokazałem coś. <laughs> Pokazuję tutaj te. No i widzicie, mamy tutaj, kurde, widzicie, mamy tutaj maszynę czasu numer 2 albo numer 1, nie pamiętam w sumie, to jest chyba numer 2. I cóż, no i patrzcie, mamy drzwi do garażu, no co może pójść nie tak, nie? No poczekajcie chwilę, tak mnie coś zastanawia. Tu mam taki dylemat, bo mi się nie udało do tych drzwi samych sobie dojść wcześniej. Nie, to jest jako jeden przedmiot, okej. <laughs> Coś sobie sprawdzałem po prostu. Dobra, w każdym razie widzicie, mamy tutaj takie roboty, które pilnują. I drzwi do garażu zostały zamknięte, ponieważ tak, nie możemy tamtędy sobie przejść. Oh, come on, drugi. Nie możemy tamtędy sobie przejść. Oczywiście to by było zbyt proste, zwłaszcza jak na grę wideo. Więc, no i z tego też nie byłoby wtedy poziomu tak naprawdę, nie? Tak. Tutaj możecie sobie pomyśleć, kurde, co tutaj można, co tutaj trzeba zrobić? Jak to zawsze ja to robię w grach, rozwalam wszystko po kolei, ale trzeba rozwalić po prostu to, czyli ten automat od wody i patrzcie na to. Przychodzi wtedy robot od naprawiania tego typu rzeczy i my możemy sobie bezpiecznie przejść, prześlizgnąć się dalej. Transmogryfikator po drodze, ale żadnych ciekawych planów nie mamy, więc lecimy dalej. Właśnie, no propos tych oszustw, no to z oszustwami, czyli tak naprawdę no z cheatami, cheat codes, no nie? To w tej grze jest tak, że nie wpisujemy nic, aby je dostać, tylko tworzymy te oszustwa, czyli możemy stworzyć oszustwa kosmetyczne, czyli jakaś czapeczka, jakaś koszulka, ale też oszustwa pokroju wszystkie, nie wiem, znajdźki, wszystkie to, wszystkie plany, coś takiego, nie? Więc naprawdę przeróżne są te oszustwa. I ja nie jestem fanem używania kodów, więc
Nie wolno ci tu przebywać.
Wróć do swojego.
I ja nie, no mówię, nie jestem fanem używania kodów za bardzo, więc ja akurat pominę tę sprawę, znaczy ten temat. Nie będziemy sobie żadnych kodów syntezować.
Obawiam się, że nie mogę na to wróć do swojego.
Znaczy syntezować, transmogryfikować, przepraszam, mi się to skojarzyło z Kingdom Heartsem, <laughs> bo tam się syntezuje właśnie rzeczy za zdobyte przedmioty. Także widzicie, z tą grą ma wiele skojarzeń, ale najwięcej do Ratcheta i Clanka, naprawdę. No też jest przygodówko strzelanką w trzeciej osobie, no może nie ma aż tyle platformowania, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Ale tak, no widzicie, teraz tak naprawdę zaczyna się robić trochę poważnie, bo widzicie, już nie jesteśmy w domu Robinsonów, już nie jest tak, że... Kto nas tam w sumie? Ktoś nas tam atakował? Nie, no nie jest tak, że atakujemy jakichś ufolutków niegroźnych, tylko serio już roboty i przeróżne maszyny i zabezpieczenia atakują nas w piwnicy tutaj, czy w garażu, garaż, piwnica, no coś takiego, nie? Tutaj, gdzie jest w każdym razie trzymana czas maszyna. No zaczyna się robić poważnie tak naprawdę. No można powiedzieć, że to, co mieliśmy w domu Robinsonów i to, co mieliśmy w Egipcie, no w Egipcie to wiadomo, ale to, co mieliśmy nawet w domu Robinsonów, to też był tutorial. Dość długi tutorial, ale ja bardzo lubię. Ja zawsze bardzo lubię te pierwsze dwa poziomy. Zresztą ja lubię praktycznie każdy poziom w tej grze. Nie wiem, czy jest jakikolwiek, za którym ja nie przepadam, naprawdę. W sensie design lokacji jest naprawdę spoko. Jak do tego jeszcze dodacie tę muzyczkę, o Boże, ja ten soundtrack będę... Ojoj. Ups. No brawo. Ja ten soundtrack będę chwalił, no chwalił i chwalił. No przyzwyczajcie się do tego, że ja przez całe moje przechodzenie tej gry będę mówił, jaki to soundtrack jest świetny, bo po prostu wracając po czasie do tej gry, doceniłem ją właśnie między innymi za ten aspekt, czyli za soundtrack, co nie? I widzicie, każdy przełącznik jest od jednego lasera. Tutaj mamy taką zagadkę. Tylko że te przełączniki są, no działają tymczasowo, więc co robimy? Używamy naszej super zdolności, no trybu specjalnego broni i w ten sposób będziemy mogli przejść. Albo i nie, bo cutscenka nam to zepsuła. O, dammit. Jeszcze mi się energia skończyła. Z energią jest tak, że ona jak zejdzie nam do zera, to tam się do tego małego zakresu tam na dole będzie się regenerować. Tak w ogóle, tego też nie powiedziałem. Okej.
Więc przechodzimy. W takim razie. I tutaj mamy koniec sekcji i myślę, że to jest dobry moment na zakończenie odcinka, więc zapiszmy sobie w takim razie tradycyjnie na wizji. Kończymy z zadaniem, już wam pokazuję. Znajdź laboratorium czasu i cóż, moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, tylko się odmeldować, więc dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.